Z tej strony Malinowy Nos! W tym odcinku krótki poradnik jak postępować z owocami, z których nastawialiśmy wino. Kiedy je odrzucać i co z nimi robić. Widzicie tutaj trzy wina nastawione niecały miesiąc temu. Brzoskwiniowe, kiwi i bananowe. Te wina były już raz dosładzane, Przefermentowały ładnie, także jest pora na to, żeby właśnie pozbyć się z nich owoców. Jak widzicie owoce są na górze, w każdym z nich osad zaczyna się tworzyć na dole i jest moment, żeby teraz tych owoców się już pozbyć. One już oddały cały smak, kolor, który miały i są już do odrzucenia i będziemy fermentować już te wina bez tych owoców. Zacznijmy od początku. Jeżeli nastawiamy wino, mamy dwie możliwości. Albo będziemy fermentować owoce, które tam rozdrobnimy, zmielimy, pokroimy. Albo z tych owoców, których chcemy nastawić wino wyciśniemy sok. Czy to sokowirówką, czy praską, czy wyciskarką wolnoobrotową. Ten drugi przypadek, kiedy wyciśniemy sok, jest najprostszy, bo wtedy pozbywamy się tej, tego, co tu mamy. I wtedy fermentujemy już sok. Jest to bardzo wygodna opcja. Jeżeli da się z owoców wycisnąć sok, łatwo i mamy taką możliwość, to jak najbardziej. Na przykład wino jabłkowe, jak nastawiam, to ja nigdy nie nastawiam z kawałków owoców, zawsze sokowirówką wyciskam sok i wtedy nastawiam z tego soku wino czy cydr. Także to jest świetna opcja, polecam. Ale nie z wszystkich owoców da się wycisnąć ten sok i nie z wszystkich warto. Jak tu, mam na przykład banany, kiwi i brzoskwinie. Z nich wyciskanie soku raczej jest problematyczne. Łatwiej je przefermentować, a dopiero później odrzucić te owoce. kolejna kwestia to owoce. Mamy twarde, miękkie owoce, duże, małe, soczyste, takie, które nie chcą za bardzo puszczać sok. Także tutaj jest opcji dużo. I przy nastawianiu wina musimy zwrócić uwagę na to, właśnie, jaki mamy surowiec. Niektóre owoce możemy przemrażać, jak aronie czy rabarbar, w celu rozłożenia błon komórkowych i lepszego. Wyciągania z nich soków, niektóre możemy rozdrabniać, mielić, jak są na tyle twarde i niefajne, a niektóre wystarczy, że pokroimy nożem, czy ręką ściśniemy, i jest ok. Nawet niektóre są na tyle miękkie, że nawet nie musimy nic z nimi robić, po prostu je wciepujemy do pojemnika fermentacyjnego i fermentujemy. Bardzo ważna kwestia przy nastawianiu wina z owoców. Jeżeli nastawiamy takie wino w balonie, Uważajmy na to, że przy fermentacji te owoce będą się unosić. Musimy mieć dużo wolnej przestrzeni w balonie czy w jadrze fermentacyjnym, żeby nam nastaw nie wykipiał. Pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo ważne. W momencie, kiedy za dużo wody nalejecie, dacie za dużo owoców, wino zacznie fermentować, albo wystrzeli, albo wyleje się, kłopot niepotrzebny. Ja osobiście jak nastawiam wina z owoców, wolę te owoce wrzucić do wiadra fermentacyjnego. Łatwo je tu wrzucę, łatwo je wyciągnę, mam dostęp do nich cały czas. Jednak do balonu z wąską szyjką ciężko jest tam upychać te owoce i wyciągać. Przyjmuję taką zasadę, że im twardszy owoc, tym drobniej go rozdrabniam czy kroję. Owoce miękkie nie potrzebują za bardzo, żeby je miksować, mielić, bo to nie jest potrzebne. Owoce takie jak tutaj widzicie, czyli te moje kiwi, brzoskwinie i banany, to są miękkie owoce, je wystarczy lekko zmiażdżyć, nie trzeba ich przez żadne miksery przeciskać czy maszynki do mięsa, bo one przy fermentacji rozłożą się, zmiękną i oddadzą wszystko, co, co, co chcą do naszego wina i wino będzie super. Przy tych miękkich owocach nie ma naprawdę potrzeby rozdrabnienia, mielenia. Truskawki, one przy fermentacji się rozpływają, także naprawdę nie ma potrzeby je miksować w zależności od tego, jakie owoce mamy, musimy uwzględnić to, kiedy je odrzucamy. Warto tu zwrócić uwagę na to, na owoce, które mają pestki, ponieważ pestka jest gorycz. Więc, jeżeli mamy owoce pestkowe, musimy uważać i nie trzymać ich za długo w nastawie. Winogrona, truskawki, kiwi. Tutaj warto uważać, żeby niepotrzebnie nie dodać tej goryczy do naszego wina. Ja przyjmuję zasadę, że do miesiąca gdzieś fermentuję nastaw z owocami Zazwyczaj i, i wtedy odrzucam te owoce i fermentuję już eee, Sam płyn Wtedy spokojnie ten cukier, który dodaję w dwóch partiach wyfermentuje, owoce oddadzą wszystko co chcą I jest super No i teraz przychodzi kwestia jak te owoce odrzucić od nastawu Zazwyczaj po fermentacji z tych owoców robi się taka pulpa, miazga to jest bardzo y, rzadkie, płynne. To już nie są kawałki, tylko taka masa. Więc ciężko jest to po prostu tak zebrać. Y, jest tu kilka możliwości, każdy sobie dobierze swój system działania do takich owoców. I ja zazwyczaj przepuszczam przez zwykłe sitko, które zatrzymuje już tą grubszą frakcję. A później drugi raz przepuszczam przez sitko gęste, które już zatrzymuje te drobinki. I jest super. I to na pierwszą filtrację owoców w zupełności wystarcza. Za jakiś czas dopiero myślimy o tym co dalej. Kolejna z możliwości to użycie na przykład takiego worka stożkowego bawełnianego. Też bardzo fajny, też zatrzymuje. Tutaj już jest filtracja bardzo dokładna. On jest troszkę brudny, bo go używam czasem. Także też jest fajna opcja. Już przefiltrujemy w miarę dokładnie. Chociaż to bym proponował dopiero później. Nie od razu. No i kolejna opcja to na przykład taki stojak na wiaderko fermentacyjne, na który zakładamy worek filtracyjny i tutaj wciepujemy owoce. Bardzo fajna opcja, to sobie może ścieknąć. Zresztą w filmach, niektórych pokazywałem, jak, jak działa. Też ok. Także tutaj możliwości macie kilka. Dodatkowo jeżeli macie jeszcze wiarę twarde owoce albo chcecie je mocno wycisnąć, to dowolna praska, w zależności od tego ile owoców macie: czy większa, czy mniejsza, metalowa, drewniana, 12-litrowa, no to już zależy ile tych owoców jest. Można odcisnąć cały sok do końca i jest ekstra. W momencie kiedy odrzucamy te owoce i wino już mamy czyste. Warto tego wina skosztować i w tym momencie, jeżeli uznacie, że jest za mało słodkie, a chcecie wino słodsze, jest bardzo dobry moment, żeby je dosłodzić. Tylko w tym momencie już uważajcie, bo y, cukier, który dodacie może już nie wyfermentować i on będzie wpływał na to, jak wino będzie słodkie, więc y, z umiarem go dozujcie. Robienie win w domu jest naprawdę proste, sami się o tym przekonacie, jak zaczynacie przygodę i zrobicie kilka nastawów, że to jest. Prosta sprawa, kwestia dobrych owoców, dobrego surowca Jak mamy dobre, dojrzałe, smaczne owoce To wino na pewno wyjdzie super Także jeżeli tylko macie dostęp do owoców, macie jakiś sad To naprawdę zachęcam do nastawienia tego pierwszego winka A później już poleci Dzięki za uwagę, za chwilkę ciąg dalszy materiału Pokażę wam jak pozbywam się owoców z tych nastawów Serwus! Bed inside the bed there is a dwarf the dwarf as you a sacred witch on the witchcot is you to one of them Yeah!